W poprzednim odcinku.
A, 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 najbardziej niecelny kowboj na Dzikim Zachodzie. <laughs> Moi drodzy, jesteśmy w ostatnim odcinku Outriders Worldslayer.
Nie! Nie, Outriderze, zawróć! Jej cienie cię zdławią! Rozszarpią, zniszczą! Tak to się kończy!
Czana! Wracaj! Outriderze, ona traci zmysły! Musisz odpuścić! Nie mogę! Słyszałeś, Czanę? Tak to się kończy!
Nie chcę nic mówić, a im wszystkim porąbało się. No w każdym razie chciałem powiedzieć, żebyście zostawili kciuka w górę na poczet końca, moi drodzy, tej wyjątkowej serii. O kurde, czołg. No pewnie. Zduś ruch oporu.
Przywołaj swoje bękarty! Ej, a, tylko na tyle was stać! Słyszeliście, co mówiła? Skakiwać, kurwa, do pieca!
Dużo ich. Zabawne jest to, że gram na najwyższym poziomie trudności możliwym. <laughs> Eee, niezłe jaja.
Waszą burzę mam tutaj!
Myślałem, że powie w dupie. <laughs> Waszą burzę mam w dupie. To było śmieszne. Mhm. Okej. Znaczy generalnie to ich trzeba wyłoić, nie? O kurde, jest ich więcej.
Aha, healuj, o nie wierzę. W ostatnim momencie dopiero zauważyłem, że jest kapitan i chciałem się healnąć i jajco. Najpierw muszę ich wszystkich zabić. O wow, tu się coś otwiera. Idzie duży pan, idzie duży pan. Kapitan Steve. <laughs> Nie chcę nic mówić, on się nazywał Kapitan Steve. <laughs> Steve. Oh, Jesus. Alan! No, it's Steve. Dawaj przedmiot. To weź się odpuść tym czasem, co? O kurde, bele. Hmm, trzeba się healnąć. Mamy to. Dziękuję. Naprawdę jeszcze nie wszyscy? On stał się jednością z podłogą. To był jego własny kawałek podłogi. <laughs> O kurde, tu jest rzeczor. Ja chcę go podnieść. A tam gdzieś jest wróg samotny. O tam. Czekaj, koleś. Dobra, już go nie ma. Już się nie musicie o niego martwić. Wziąłem głowę. I tu też. O nie, no to jaki timing. Jak to nie siadło? Jeszcze jeden. Snajper. I na co ci to było, co? Koleś. Aha. O kurde, no pewnie. Mhm.
No i dobra. Już? Mogę iść? Mogę. Przeskakuj. <laughs> To było niezłe. I zginąłem tylko raz. Ale było trudne, muszę przyznać. Nie było wcale łatwe.
Outriderze, słyszysz mnie? Musisz znaleźć schronienie! Burza jest... To już koniec! Nie! Dość ukrywania! Wydostanę was stąd! Rozwalę tę pieprzoną norę!
No niewiele tu mogę zdziałać, nie? No dobra, musimy sobie radzić z tym, co mamy. Nie zaszaleję tu zanadto. O. Excuse me? Okej. Nie no, to have fun, no nie? Generalnie. O shit. No nie, jak mi rozpierdzieli. Ja mówiłem dopiero, że umarłem raz. <laughs> O kurde, jest ich więcej. O, amunicja jak miło. Dziękuję. Przebiegam. Tam jeszcze jeden, okej. Mhm. Dobra. O kurde. Przedmiot. <laughs> Dawaj go. Jak srebrny surfer, do mnie moja desko. Oni się tu kitrają, kurde, zadowoleni i myślą, że co, że wojnę wygrają w ten sposób?
True. Oh shit. O kurde. Mamy to. Prawie. Serio? Poziom wstąpienia dwunasty. Ja pierdykam. Skoro tak mówisz, gro, to pakujemy wstąpienie. Huh. Dziękuję. I dziękuję.
To mi wygląda na stare raporty.
To mi wygląda na przejście do staw czoła Ereszkigal. Oh shit! Boss. A nie, to schody. <laughs> Okej.
Ekscytujące, prawda?
Jak cholera.
Wiedzieć, że nic cię nie powstrzyma. No. Poza mną.
Już?
Możesz ze mną walczyć, ale to na... Rozejrzyj się. Nie powstrzymasz tego, co nadchodzi.
No nie, czego je... A, kurde.
Ginę czy nie? Gdy świat zbawienie zaczyna się... Nie
Nie gadaj mi to o zbawieniu, tylko przyjmuję na klatę moją amunicję.
strata twojej mocy.
O szlak.
Teraz wyobraź sobie nas milion! Nie powstrzymasz tego!
O kurde, oni przyszli. Jeżeli za pierwszym razem rozwalę głównego bossa, to będzie śmiesznie.
Widzisz, co potrafi?
Nie! No nie, a było tak dobrze. No i wygadałem, no niepotrzebnie, a zresztą. Poczułem się zbyt pewny siebie. To rzeczywiście był głupi pomysł. <laughs> Już niedługo. O! No nie wierzę. Nie! Nie! A było tak blisko. Oh my god! Nie! Oh shit! Oh shit! Aha. Okej. Okay. Nie! No nie! <laughs> Milimetr! Milimetr. Dosłownie milimetru brakowało. Dobra, i trochę ściągnęliśmy. Teraz snajperka, gdzie ona jest? Tam. Tak. Łajza. <laughs> Głowie po głowie, po głowie. Ogarnęła się? Dobra, to dwójeczka. I niewiele zadało. Trójeczka. Odrobinę. Uciekam. Aaaa! <laughs> Muszę się silnąć to pilnie. Jesus Christ. Nienawidzę tego. Nienawidzę tych bomb. Kurde, jakby takie przyfasolić tutaj.
Możesz ze mną walczyć, ale to na... Rozejrzyj się.
No, jest nieźle.
Anomalia stworzyła.
To snajperką jest po milionkroć łatwiej. Czego ja na to nie wpadłem?
Nie powstrzymasz tego, co nadchodzi.
Nieprawda, sieć.
Widzisz, co potrafi.
O nie, tylko nie to! Spadnij.
Teraz wyobraź sobie nas Miliony! Nie powstrzymasz tego, co nadchodzi!
Mamy to. Dzięki za rzeczy, dzięki za rzeczy, dzięki za rzeczy, jeszcze więcej rzeczy. Amunicja i eliminuj. <laughs> O, zadanie ukończone, gniew. No masz. <laughs> Wystarczyło grać snajpą.
Czekaj! Nie czujesz tego? Tej mocy, która płynie przez ciebie? To jest twoje przeznaczenie. My jesteśmy bogami tej planety.
Tylko ja!
Czy ja popełniłem błąd? O kurde, ja chyba miałem złe zakończenie. <laughs> Nie wierzę. Mogą mnie nie wyeliminowywać?
Tak mi przykro. Spróbujesz, to cię pochłonie.
Jak odpuszczasz.
A jednak nie.
Wróciłaś. Nie będzie pokoju. Nie potrafimy.
Być może oni.
Ale widziałaś, czym się stałem.
I widziałam też, jak odpuszczasz.
Mhm.
Dziękuję. Za wszystko, co zrobiłaś.
Ja jedynie dałam im narzędzia.
Ojciec. To, co znalazł pod miastem, ja...
Nie idź tam oraz nie szukaj tego. Znajdziesz wyłącznie grozę. Podarowałam wam mury. Tu jest bezpiecznie.
Na jak długo? Anomalia będzie się rozrastać. Kiedyś uda jej się przedostać, a ja nie zamierzam czekać.
Jeśli ty opuścisz to miejsce, nie będziesz mógł powrócić.
Wiem. Wiem.
Jest pretekst do kolejnego dodatku, moi drodzy.
Ja nie wiem, co tam jest. I nie chcę wiedzieć. To tylko ból. Tylko szaleństwo. Ty nie będziesz mogła powrócić.
Za tą bramą źródło potęgi ojca i jego szaleństwa. Muszę dowiedzieć się, co to właściwie było.
To dowiemy się, no. Próba Taria Gratar. To nowy tryb Outriders. Rusz do upadłego miasta, pokonuj coraz silniejszych wrogów, by zdobyć cenny łup. O! O kurde. Czyli to już są tylko i wyłącznie wyzwania. O. Rozpoczęcie próby. Ale jaja.
No moi drodzy, ukończyliśmy Outriders Worldslayer. Ja mam nadzieję, że wam się podobało i że bawiliście się dobrze. Myślałem, że będzie kolejny dodatek o tu za tymi drzwiami. Zobaczymy, może będzie. W każdym razie dajcie mi znać w komentarzach, co sądzicie i napiszcie proszę, czy podobała wam się seria. Oczywiście pamiętajcie o kciuku w górę, subskrybujcie, zostawcie dzwoneczek, wtedy żaden film was nie ominie. A ode mnie w tym odcinku to tyle. Mam nadzieję, że się wam podobało. Pamiętajcie, że moje odcinki powstają dzięki wsparciu patronów z Patronite'a, do którego link znajdziecie na ekranie i poniżej. Ponadto pamiętajcie o kciuku w górę i tym, że odcinki na kanale pojawiają się codziennie o szesnastej i dziewiętnastej. Śledźcie Facebooka i Instagrama, żeby być na bieżąco, oraz Twitcha, jeżeli chcecie oglądać mnie na żywo prawie codziennie. Tymczasem trzymajcie się ciepło i do miłego usłyszenia.